W odcinku dzisiaj zaśpiewam Bóg się mamo nie pomylił. Wiem, że powinnam wziąć z komputera drugiego, ale nie chce mi się włączać. Momencik, bo mam mały problem z telefonem. Coś, coś nie chce mi się włączyć. Mam karaoke. Tekst tylko będę miała. Zmieniłam sobie obraz na większy. Ja, który nigdy nie powiem mama. Ja, który nigdy nie zawołam tata. Ja, który pozostanę dzieckiem, tylko wzrokiem powiem wam dziękuję. W twoich ramionach, mamo, czuję się bezpiecznie. A jeśli jestem zbyt ciężki, to połóż mnie na ziemi. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości.
Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Ty, która myślałaś o mnie pięknie, później pytałaś się, kim będę. W twoich oczach widziałem smutek, zagubienie, ale powiedziałem miłość, mamo. I widziałaś, że musisz dać więcej miłości. Przycisnęłaś mnie do serca i obdarzyłaś pocałunkiem, którego nie otrzyma inne dziecko. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Czuję, że jesteś moją przyjaciółką, mamo. Ty kochasz tak, jak kocha Bóg. Nie potrafię mówić, ale ty słuchaj mojego serca, które bije tylko dla ciebie. Przede wszystkim dla ciebie, mamo.
Bóg cię, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Bóg się, mamo, nie pomylił. Narodziłem się z miłości. Narodziłem się z miłości. Mamo, uśmiechnij się!